Liki aktualizacji w C S dwa, do tego właściciel organizacji zdradza, ile zarobili na kapsułkach z Szanghaju dwa tysiące dwudziestego czwartego i do tego wielki turniej streamerów, w którym normalnie zmierzy się sama, sama topka. Zostaw koniecznie łapkę w górę, a my lecimy. Faktycznie została zespotowana kolejna aktywność deweloperów. Możemy zobaczyć, że tym razem zmieniło się coś takiego jak timeline marker updated. Co to znaczy? Nie mam pojęcia, nie będę tutaj próbował cokolwiek ciekawego jakby wymyśleć. Po prostu powiem, że coś się zmieniło i przejdę sobie do kolejnego, do kolejnej kwestii. E, aha, w ramach sprostowania chyba oczywistym jest, że żaden update się nowy nie pojawił, w sensie nie mamy nic, kolej-, nic nowego. Mówiłem wielokrotnie, że te największe update'y na ogół mają miejsce w środę, w związku z czym z racji, że tego nie dostaliśmy, zawsze jest jakaś szansa na dzisiaj, ale raczej jeżeli byśmy szukali jakichś dużych to właśnie update'ów tych lutowych, nazwijmy to sobie, jak ktoś wierzy w tą teorię, że co miesiąc Valve wypuszcza nowy update, ma ku temu oczywiście jakieś tutaj poszlaki, tak czy siak, no to raczej to nie jest ten tydzień, być może kolejny, ale spokojnie, jeszcze zostały nam dwie środy w lutym, więc jakoś może coś się uda ogarnąć. I muszę przyznać, że kolejna kwestia to jest coś, co mnie akurat trochę cieszy, z tego powodu, że jest to głos community, w którym mówi się o tym, że ogólnie C S dwa jest teraz w dobrej kondycji. I muszę przyznać, jak niesamowicie inne jest to od tego, co się słyszy na co dzień, od tego, co się czyta na co dzień. Jak wszyscy to mówią, że o, C S dwa jest w be-, beznadziejnej kondycji, najgorsza gra w ogóle, sami cheaterzy, same błędy, same bugi i wszystko, internet, w sensie internet jest problem z serw-, serw-, serwerami i tak dalej, i tak dalej. A to mamy głos, że wszystko jest w porządku, skupić się tylko i wyłącznie na tych antycheatach i będzie naprawdę klasunia. I ja muszę przyznać szczerze, że daję dosyć duży kredyt takiemu to właśnie zdaniu. W sensie, ja szczerze totalnie muszę w jakiś sposób przyznać temu rację. Na zasadzie naprawdę jest teraz dobrze. I jako po prostu ludzie, którzy cieszą się tą grą, cieszmy się tą grą. I po prostu stwierdźmy, usiądźmy na chwilę, było dużo gorzej. Miesiąc temu, lo-, rok temu, było, umówmy się względem tego, co jest teraz, dużo, dużo gorzej. I warto po prostu tak sobie czasem przycupnąć, po prostu o tym powiedzieć. Stój, przyjacielu, zatrzymaj się na sekundę, bo darmowa skrzynia na ciebie czeka. Możesz ją otwierać co dwadzieścia cztery godziny, nie musisz nic wpłacać, po prostu wchodzisz, odbierasz. I przykładowo dzisiaj zgarniam coś za osiem groszy, ale może tobie się trafi taki kałach albo A W P albo M cztery. A gdzie takie cuda? Ano na C S G O Skinsie, czyli na mojej ulubionej stronie do otwierania skrzynek. Dosłownie co kilka godzin ludzie tu trafiają powalone przedmioty, więc jak chcesz zrobić ekwipunek swoich marzeń, to lepiej trafić nie mogłeś. Jeżeli chcesz dać szansę swojemu szczęściu, to klikasz tutaj w plusik i wpisujesz kodzik fijako, który daje ci dziesięć procent bonusu do doładowania i dwa złote i dziesięć groszy, czyli darmową skrzynkę. Dokładnie tak, a my lecimy dalej. Tak samo jak warto powiedzieć o tym, że w przeciągu ostatnich dwóch tygodni Simple miał czterdzieści trzy godziny w C S dwa, a w Docie dwa pięćdziesiąt osiem. Czy to już coś znaczy? No wiadomo, że już się ludzie odpalili, że no to koniec Simpla i w ogóle. Tylko z drugiej strony ja osobiście mam ten problem, że na Simpla już patrzę bardziej jako na emerytowanego gracza, jako na kogoś, kto raczej już nie będzie wracał na salony, że się tak wyrażę, to znaczy nie będzie grał raczej w top tier formacjach i tak dalej. Oczywiście mu tego życzę, oczywiście, że chciałem to zobaczyć, ale jednak wolę sobie w ten sposób popatrzeć. Wczoraj przykładowo na streamie walnął ładną akcję, no ale to, że GOAT Counter-Strike'a Global Offensive, osoba, która tyle grała w tą grę, zrobi jakąś GOAT akcję, czy tak jak tutaj zrobi klacza jeden na cztery, no szacun, fajnie i w ogóle, ale jakoś mnie to też nie fascynuje, więc ja mówię wam, jakie mam zdanie, nie tyle co zdanie, co jaki mam pogląd na to, co się dzieje z Simplem i tak dalej, i po prostu myślę, że jest to poniekąd zdrowe podejście, a nie wyszukiwanie, że ojejku, miał tam o piętnaście godzin więcej w Docie dwójce, to on już przechodzi na Dotę dwójkę.
Spokojnie, po prostu. To już jest, jakby na to nie patrzeć, emerytowany gracz, legenda, jakby na to nie patrzeć i warto po prostu z tej perspektywy na to patrzeć, a nie szukać jakichś małych sensacji. Tak jak nie małą sensacją, myślę, że była ta sprawa, którą teraz wam prezentuję. Wczoraj gracze czekali przed hotelem na Navi, żeby tutaj poczekać na autografy niektórych to zawodników, przepraszam bardzo, a się okazuje, że doszło do dosyć ciekawej sytuacji, kiedy to dziewczyna Wonderfula dała klawiaturę Wonderfula, chyba jeszcze z jego podpisem, chyba, bo nie jestem tego aż tak pewien. No chłopiec co najmniej zadowolony, no nie dziwię się, bo gift, że się tak wyrażę, z tych mocarnych, przemocarnych, żeby tutaj nie powiedzieć. W związku z czym sytuacja wygląda dosyć ciekawie i dosyć e, fajnie się po prostu na taki obrazek patrzy, jak tutaj wiadomo, fan e-sportu, no widać, że nie może się tak na tą sprawę zadości, wręcz nie wie, co ze sobą zrobić i dostał bardzo fajny gift, więc ciekawa sytuacja, o której myślę warto powiedzieć. Tak samo jak warto powiedzieć o tym, że były, y, były jakby to powiedzieć head, czyli był jakiś tam dyrektor, prezes, nazwijmy to sobie, dyrektor e-sportowy, tak będzie najlepiej powiedzieć, w Parivision, zdradził, że przy okazji Szanghaj, y, oczywiście Szanghaju, oczywiście Majorza w Szanghaju, tak to miałem powiedzieć, organizacje zgarnęły od ośmiuset tysięcy do miliona dwustu dolarów, więc mamy takie info, bym powiedział, z samego środka, więc nie jest to jakaś plotka, tylko raczej coś sensowniejszego, raczej to jest bazowane na jakichś to właśnie może nawet nie tyle co przypuszczeniach, tylko jest duża szansa, że chłop faktycznie te pieniądze na oczy widział, więc myślę, że jest to dla nas ciekawa informacja i daje nam rzut na to, ile faktycznie organizacje wyciągają, czy dużo, czy mało. Wiadomo, że polemizować, przy okazji Paryża na pewno było więcej, ale z drugiej strony chyba to nie są małe pieniądze, tak się przynajmniej wydaje. Nie wiem, czy pamiętacie, kilka tam tygodni temu mówiłem o sytuacji, kiedy to jeden właśnie też z jakiś C E O jakiejś tam dużej formacji wypowiedział się, że żeby przez rok utrzymać drużynę grającą na tier dwa, czyli umówmy się, nie to z samego samego topu, to mniej więcej potrzeba mieć środki w wysokości osiemset tysięcy do miliona dolarów. W związku z czym myślę, że jest to dla nas dosyć interesująca sytuacja i warto też patrzeć z tej perspektywy, że tak na dobrą sprawę takim jednym wydarzeniem gdzieś koszta się w pewien sposób zwróciły. Oczywiście do tego dochodzą sponsorzy, masę innych rzeczy, ale myślę, że warto o tym wiedzieć. A skoro przy samym Szanghaju już jesteśmy, myślę, że warto zwrócić uwagę, jak na chwilę obecną mają się kondycyjnie na markecie Steam. Przypomnę, cały czas oczywiście trwa promocja. Należy zwrócić uwagę na duży wypla- wystrzał supply, jeżeli chodzi o autografy legend. Możemy zobaczyć, że jest ich zdecydowanie więcej niżeli jakichkolwiek innych kapsułek. Możemy zobaczyć na drugim miejscu mistrzowie, których jest o połowę mniej. Dużo również jest tutaj, możemy zobaczyć kandydatów i tak na dobrą sprawę nie widzę jakichś większych turbo przesłanek. Cena, jak możemy zobaczyć, praktycznie cały czas taka sama, dokładnie za tyle, ile można kupić w C S-ie, w sensie plus prowizja oczywiście, w związku z czym nie jest to nic nadzwyczajnego, nic dziwnego, jest o tym evencie totalnie, totalnie cicho, więc z tej to właśnie perspe-, perspektywy gdzieś tam zamierzam się zaopatrzyć w takowe to właśnie kapsułki. Myślę, że będzie to sprawa tygodni, być może dni, coś takiego, jakby się ktoś pytał, ale nikt nie pytał. Więc przejdźmy do kolejnej sprawy, a mianowicie do performance'u Donka w Katowicach dwa tysiące dwudziestym czwartym i w Katowicach dwa tysiące dwudziestym piątym. No umówmy się, Donk sprzed roku, no zamknął nam wszystkim, że się tak wyrażę, mordy. Wtedy jeszcze był taki czas, że ludzie byli podzieleni na zasadzie, że no będzie wielka wydmuszka, o będzie wielki talent, no i tym I M wtedy pokazał, że to jednak będzie wielkie, wielkie nazwisko, na chwilę obecną przynajmniej, zobaczymy, jak to się jeszcze potoczy dalej, ale należy sobie powiedzieć, że te statystyki są dużo, dużo niższe. Ja osobiście gdzieś tam daleki jestem od stwierdzeń na zasadzie, że to koniec Donka, że Donk już upada i tak dalej, i tak dalej, tylko po prostu gorszy dzień, być może nawet gorszy turniej, chociaż i tak uważam, że drugie miejsce na turnieju, w którym pula jest milion dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów, To uważam, że i tak to jest nie lada osiągnięcie. Ja wiem, rozumiem z perspektywy sportowca, e-sportowca, zawsze jest to porażka w finale i zawsze to boli bardziej, niżeli odpadnięcie gdzieś tam nawet w jakiejś wcześniejszej fazie typu półfinały, ćwierćfinały, więc zdaję sobie z tego sprawę, ale jednak nie mówmy, no jeżeli chodzi o osiemnastolatka, który ma rating na poziomie jeden dwadzieścia trzy, i tak dalej jest mocno, mocno, mocno. Co należy jeszcze powiedzieć, to siedem T V ogłosiło właśnie turniej z, w C S dwa z najpopularniejszymi streamerami na Twitchu. Między innymi możemy zobaczyć, że będzie tutaj X Q C, OnePixel, Dima Wallhacks, R O C S, yy, Stable Ronaldo. O, a, okej, jednego, jednego skojarzyłem. Tak czy siak należy sobie powiedzieć, że jak możemy zobaczyć, będą tutaj topowe, że się tak wyrażę, nazwiska, więc nic tylko się cieszyć, turniej będzie miał miejsce dosłownie pod koniec lutego, więc myślę, że będzie to dla nas ciekawe widowisko. Ja będę z tą totalnie szczery, nie wiedziałem, że to jest siedem T V, więc sobie wpisałem i faktycznie jedyne, z czym mi się kojarzyło, to to, że to są te emotki, które się gdzieś na Twitchu używa. I tyle kojarzyłem, ale tak myślę, no oni, którzy robią emotki, chyba nie do końca, ale na szczęście oni tutaj byli podlinkowani, w związku z czym sobie tutaj wlazłem. Co to się stało? Co to, to... Zaspoilerowałem newsa. I faktycznie to jest ta, jakby to powiedzieć, serwis zajmujący się właśnie tymi emotkami. Więc to jest dosyć dla mnie ciekawe, jakby dlaczego oni akurat, ale spokojnie będę w to wnikał, być może jest to jakaś większa korporacja, a ja tylko kojarzę ich z emotek, być może tak jest. I nic tylko się cieszyć, że taki turniej będzie miał miejsce. Nie ma żadnych informacji na temat jakichś pul nagród, czy na temat tego, jak on się będzie odbywał. Się zgaduję, że będzie transmitowany na Twitchu tego dwudziestego ósmego, ale nic więcej mi o tym nie wiadomo, czy to będzie, wiecie, po prostu jeden mecz, czy to będzie jakiś większy ladder, czy to każdy z nich będzie miał swoją drużynę. Nic więcej nie wiem, jak tylko będę wiedział, to oczywiście ci powiem, więc koniecznie subskrybuj ten kanał. A coś, co warto jeszcze powiedzieć, to to, że na tej arenie w Teksasie, gdzie będzie rozgrywany Major, zobaczyliśmy już pierwszą reklamę, więc również tam właśnie to wydarzenie jest już reklamowane, więc już trzeba też sobie zdać sprawę, że ten Major, tak się mówi, że no daleko, daleko do Majora, właśnie skończyliśmy Szanghaj, a należy sobie zdać sprawę, że już za niedługo będziemy tak na dobrą sprawę za dwa miesiące przeżywali kwalifikacje do tego to właśnie wydarzenia. Później wiecie, te Majory są bardzo długie, no nie, na zasadzie tam najpierw są te wcześniejsze fazy i tak dalej, i tak dalej, R M R-y, w związku z czym no już za dwa, trzy miesiące będziemy już w tym takim faktycznie duchu i cugu tym właśnie majorowym, więc warto sobie z tego też zdać sprawę. Przynajmniej ja takie miałem wrażenie, że no dopiero przed ten Szanghaj skończył, a jak się na to popatrzy, to już tak jesteśmy w połowie drogi między Szanghajem a między kolejnym majorem, więc warto sobie z tego zdać sprawę. Tak samo jak z tego, że drogi widzu, będzie miał miejsce teraz P G L Cluj-Napoca, czyli dosyć duży turniej z pulą miliona dwustu pięćdziesięciu tysięcy dolarów, czyli topową pulą nagród, jeżeli chodzi o e-sport C S-owy. Należy sobie powiedzieć, że będzie to miało miejsce od czternastego lutego do dwudziestego trzeciego, więc ym, możesz oglądać. Co należy również powiedzieć, to to, że tutaj będziemy mieli leciutką przerwę, leciutką z perspektywy takiej, że teraz mieliśmy dosyć mocno wypchane kalendarium, mieliśmy Katowice, zaraz potem kolejny turniej, a kolejny tak duży turniej będzie miał miejsce dopiero siódmego marca, w związku z czym jeżeli myślałeś, że a, odpuszczę sobie, bo już za kilka dni będzie kolejny turniej, no to tutaj będziemy mieli ten ty- dwa tygodnie przerwy ponad, w związku z czym myślę, że należy sobie z tego zdać sprawę, że no jednak tutaj lekka przerwa będzie, ale później znowu wjeżdżamy na pełnej, bo już potem Blast Open Lisbon, już pula mniejsza, ale dalej P G L Bukareszt później na początku kwietnia, więc tutaj te dwa tygodnie lekkiego przestoju będą, więc wiem, że może jesteśmy trochę nie tyle co przesyceni, no chociaż może troszkę przesyceni właśnie sportowymi emocjami, Ale myślę, że warto oglądać P G L Cluj-Napoca, cały czas tam kwalifikacje, e, nie do tego akurat kwalifikacje, nie, kwalifikacje trwają do I E M Dallas, przepraszam bardzo serdecznie. Także należy sobie powiedzieć, że tutaj, e, te drużyny zagrają, o tym już mówiłem trochę wczoraj, więc myślę, że, e, wszystko zostało powiedziane. Dzięki za oglądanie do końca, mam nadzieję, że zostawisz łapkę w górę i że widzimy się oczywiście już jutro. Subskrybuj kanał, trzymaj się, strzała!